Witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem zaprezentuję Wam taką e, przaśną ozdobę, e, która bardzo mi tutaj pasuje do jakiegoś wiejskiego domku. E, chciałabym Wam pokazać, jak e, zrobiłam e, anioła. E, potrzebowałam do tego deski, takiej około sześćdziesięciu, nawet siedemdziesięciu centymetrów. Ona w szerokości ma e, do około piętnastu centymetrów. Jak widzicie, to jest taki e, obrzyn, e, jakby, nie jest to taka deska prosta, ma tutaj e, jeszcze jakby delikatnie ślady kory, ale mi to nie przeszkadza, a wręcz działa na korzyść. E, Potrzebuję plaster z pniaczka, kółko, które będzie główką anioła, oraz na, krzy-, na skrzydła wykorzystałam sobie tutaj taką korę palmową, którą dostaniecie również w naszym sklepie. My ją mamy do właśnie konstrukcji skrzydeł aniołów, ale też do innych dekoracji. I ja tutaj wybrałam właśnie cztery takie płachty tej kory i z nich wycięłam skrzydła. Te skrzydła właśnie będą takie dwuwarstwowe. Jak widzicie, ta kora ma taką przeróżną strukturę i ja starałam się dopasować tą strukturę zbitą i taką strukturę bardziej luźną i z nich właśnie zrobimy sobie skrzydełka. Bardzo łatwo ta kora daje się modelować nożyczkami, więc można sobie z niej tutaj wyciąć dowolne kształty. I tak jak widzicie, ja tutaj wycięłam właśnie skrzydełka, parę skrzydeł takich dłuższych i parę trochę szerszych i krótszych. I tu jak widzicie, można dowolnie te skrzydła układać. Wszystko zależy od tego, jaki kształt zechcemy uzyskać dla tego anioła. Ja te skrzydła właśnie tak do tyłu, jak pokazałam przed chwilą, przy, przykręcę śrubkami, ale to potem. W tej chwili potrzebuję taki dosyć długi kawałek drutu. To jest taki drut około siedemdziesięciu pięciu centymetrów. To jest ten drut taki szeroki, gruby, którego my używamy do konstrukcji aniołów. Jak widzicie, ja sobie tutaj odmierzyłam porówno na dwie rączki i w tej chwili przy pomocy folii aluminiowej, takiej spożywczej, nakręcę na ramiona wzdłuż tych rączek do dołu odpowiednią grubość, aby uzyskać tutaj właśnie taką grubość ramion aż do dłoni.
Oczywiście, ponieważ jest to taki anioł bardzo taki przaśny, wiejski, prosty, on będzie taki troszeczkę, no nie wiem jak to nawet się określa, deskowaty, więc tutaj te rączki no nie muszą mieć takich kształtów naturalnej grubości, one mogą być właśnie cienkie, wydłużone, to tutaj będzie nam bardzo fajnie wyglądało. Ja nakręcę kilka warstw takiej folii. To jak nakręcać te rączki, to już też powtarzałam we wcześniejszych filmikach dotyczących konstrukcji aniołów z Powertexu. Tę folię okręcamy wokół drutu, a okręcając musimy ją mocno zgniatać jednocześnie i posuwamy się w, tutaj w dół, także ta folia nie może tutaj jeździć po tym drucie, ona musi się tutaj ładnie zapierać. Oczywiście dobrze by było, gdyby te rączki jedna i druga miały jednakową grubość, więc musicie tutaj tego pilnować. Tutaj, tak jak widać, ja z tą folią troszeczkę wyjeżdżam na tę część drutu, która będzie schowana pod deseczką, po to, żeby to nam ładnie tutaj od początku ramion wyglądał ten kształt rączki, tak, żeby on nie wyglądał tak rzeczywiście, że tam jakiś drut jest widoczny, tylko ta grubość jest schowana też poza deską. W tej chwili widzicie, ja już dodatkowo owinęłam taśmą papierową. To jest taka zwyczajna taśma malarska montażowa, papierowa, która służy do ochrony przy malowaniu ścian. Także tą taśmą owijamy bardzo dokładnie i ściśle tą naszą folię aluminiową i jak widzicie, też tą taśmą zajechałam na ten drut, który będzie schowany z tyłu, tak jakby na plecach aniołka. A w tym momencie utwardzaczem Powertex, ja akurat użyłam kremowego, ale to jest zupełnie dowolne, jakiego użyjecie, namaczam paski tkaniny. To są takie paski około sześciu centymetrów szerokości, może pięciu, może być czterech, wszystko jedno naprawdę. Tymi paseczkami okręcamy sobie te rączki, to nam się bardzo ładnie wygładzi. Będzie taka jednolita, można powiedzieć, strukturka. Wygładzimy ją jeszcze rękoma. Dodatkowo te rączki się utwardzą, także aniołek będzie taki no solidny.
Tą tkaniną możecie okręcić rączki od dołu ku górze, nawet cały drucik tam do tyłu. To w zasadzie nie ma znaczenia, ale tak jak widzicie, ja tutaj to zrobiłam, żeby też z tyłu to porządnie wyglądało i żeby oczywiście nam to wszystko tutaj nie jeździło. Rączki pozostawiamy do wyschnięcia, a teraz mam taką bawełnianą serwetkę szydełkową. Ona jest w kolorze beżowo-kremowym, więc ja tę serwetkę też umoczyłam w utwardzaczu, ale w tym momencie użyłam utwardzacza bezbarwnego, ponieważ zależy mi, aby zachować tutaj kolory tej serwetki. I tę serwetkę nakładam od góry, tak jak widzicie. To, co teraz widzicie z przodu, to będzie tył anioła, więc tych, tego drutu tutaj nie będzie widać, ponieważ ta deska będzie odwrócona do tyłu. Więc nakładamy rączki, na to nakładamy serwetkę, która jednocześnie będzie tutaj takim ubiorem aniołka. I teraz przykładamy skrzydła z kory. Tej kory, tą korę możecie zaimpregnować utwardzaczem, na przykład bezbarwnym czy jakimkolwiek innym kolorze, ale nie jest to konieczne. I teraz przy pomocy deseczki i dwóch wkręteczek mocujemy. U góry dodatkowo mocujemy śrubką też główkę, która tutaj będzie bardzo stabilnie nam w tym momencie już przylegała. Także tak jak widzicie, dwoma śrubkami i jedną taką deseczką około dwudziestu centymetrów zamocowaliśmy skrzydła do tułowia anioła, rączki, bluzeczka tam się też utrzyma bardzo ładnie i jednocześnie główka. Ta deseczka, która trzyma główkę, oczywiście wystaje ponad tę deskę z tułowiem. No i jedna śrubka nam tutaj zupełnie wystarczy. A w tej chwili przy pomocy kleju do dekupażu oraz serwetki, ja specjalnie wybrałam takie motywy kwiatowo-łąkowe. To nam tutaj będzie bardzo, bardzo ładnie wyglądało, będzie wprowadzało właśnie taką sielską atmosferę, więc tę serwetkę przykleimy tutaj na tułów tego naszego aniołka, żeby on był taki radosny, sielski, wiejski, letni, no pasujący do takiej wiejskiej chatki. I tę serwetkę oczywiście oddzielamy wszystkie warstwy i pozostaje nam tylko ta wierzchnia warstwa z nadrukiem, czyli ta jedna tylko taka bibułka. Na deseczkę posmarowaną bardzo dokładnie klejem, ale nie, nie za grubo. Jak widzicie, przykładamy suchą ręką, możemy sobie tutaj ją delikatnie podociskać, a następnie pędzelkiem z klejem po powierzchni wygładzamy i serwetka nam się tutaj bardzo ładnie i bez zmarszczek powinna przykleić. Z wierzchu impregnujemy oczywiście klejem bardzo dokładnie. Usuwamy pozostałości tej serwetki i pozostawiamy do wyschnięcia. A w tym momencie nasz aniołek tutaj otrzyma taki bukiecik, który ja sobie wymyśliłam, że utworzę z taśmy jutowej. To jest taka wąska tasiemka. Do środka powpinałam kilka kwiatków, takich jakby słoneczników i całość tutaj przykleimy klejem na gorąco, więc to momencik powinno nam się skleić. Rączki oczywiście złączone pod spodem tego bukieciku i tutaj to już bardzo fajnie wygląda. Teraz zajmiemy się główką, ponieważ główka jest z plasterka pniaczka. Ja tutaj postanowiłam, że jeszcze delikatnie wybielę sobie tą twarzyczkę, ponieważ chciałabym jej tutaj jakieś rysy domalować, ale to tak bardzo delikatnie. Zarówno farby, jak widzicie, taką rozrzedzoną farbą, także widać słoje, a w tej chwili przy pomocy bardzo cieniutkiego pędzelka zrobimy sobie zarys oczu i zarys buzi anioła. To będą takie usteczka otwarte, jakby śpiewające. Bardzo delikatnie, tutaj nie trzeba mieć żadnych zdolności, ponieważ to jest aniołek. On nie ma mieć takich rzeczywistych, idealnych, realnych rysów. To ma być taki aniołek właśnie rodem z wiejskiej chatki. Więc tutaj, jak widzicie, ja w tej chwili dorysowuję usta. A teraz zajmiemy się włoskami. Akurat miałam jeszcze pozostałości też właśnie takiej kory palmowej, którą miałam w kolorze naturalnym, ale możecie też użyć tej kory palmowej białej. No i miałam tutaj takie resztki, które właśnie takie były włochate. Możecie użyć preparatów innych, aby utworzyć włoski. Możecie ut-, u-, użyć tkanin lub też produktów Powertexu, em, jakichś tkaninowych czy imitujących włosy. To, co zrobicie, to będzie tutaj dobrze wyglądało. Ja jeszcze dodatkowo z cienkiego drucika dorobiłam aureolkę, a całość prezentuje się tak. Zachęcam Was do wykonania podobnej dekoracji, jeśli ta Wam się oczywiście spodobała lub jeśli Was zainspirowałam, to do zrobienia czegoś po prostu podobnego. Dziękuję bardzo, zapraszam Was na kolejne nasze filmiki, zapraszam na naszą stronę kreateria kropka p l, gdzie możecie zaopatrzyć się we wszystkie potrzebne produkty. Do widzenia.